Także wyszukałem w Google. 3 piętra to ile metrów oczywiście. Mój blok akurat to ma 4 metry, co przekłada się od 12 na 15 metrów. Jeżeli będę mieć 1000 subów, będę skakał albo z 12, albo z 15 metrów. A chyba coś pomiędzy ma mój blok. 10-piętrowy? To na 3000 pewnie skoczę z takiego. Ha. Pokonane piętro jest równe wysokości 3 metrów, 10 stóp. Także no spoko. Jeżeli chcecie, żebym z jednego piętra skoczył, to dajcie mi 250 subów. Zrobię to, obiecuję. Spoko. Tylko oczywiście, skoro nikt nie będzie wiedział, to skoro skoczę i nikt nie będzie wiedział, to nikt nie będzie o tym wiedział. Tylko będę musiał się jakoś tam przemknąć do tego pierwszego piętra. Żeby nikt nie zauważył, no. To jest myśl, to jest myśl. Obrońców wybrzeża na terenie... Dobra. Liczy 11 pięter, ma 860 metrów długości, 32 metry wysokości. Mi te akurat wysokości przypominają... O, teraz to będzie dla was, teraz to będzie dla mnie nostalgia. Symbol F, Atal Sky. Osiągnął wysokość konstrukcyjną, czyli 50 metrów. 14-piętrowy wieżowiec widać z daleka. Przypomina mi to akurat film Rosjanin skacze z 14 piętra, ale ten film już jest chyba usunięty, nie wiem. Jak byłem młodszy, to go obejrzałem ile razy, tata mnie raz przyłapał na tym. No i dostałem lekki opierdol. Więc no. Jak się liczy piętra w domu? Weź ty nie ucz ojca dzieci robić, koleś. Spoko. Można też policzyć w metrach, o ile się znasz. Mnie to nigdy nie interesowało, ale skoro chodzi o mój specjal, że skoczę z balkonu, no to teraz muszę się o tym trochę przypomnieć sobie i dowiedzieć się. Mieszkania na pierwszym piętrze są najdroższe. Moi drodzy, mieszkajcie jak najwyżej. Możecie nawet w kosmosie mieszkać, tam zapłacicie 1 euro. Tylko w sensie nie euro, tylko 1 cent. Tak. No i za to na pierwszych piętrach są najzimniejsze mieszkania, skoro chodzi o zimę albo jesień na przykład. Nie wiem, kto pytał, ale jesień zarazem jest bardzo ciepłym, jak i bardzo zimnym też potrafi być miesiącem. W sensie nie miesiącem, tylko porą roku. Ale to zależy.
Dobra, 1 hektar to tam... Tak sobie powiedziałem wcześniej, tuż przed nagraniem, że chuj nic się z tego nie dowiem, a tutaj sobie przeczytałem, że to 1 hektar 10 tysięcy metrów. Dobra, ile jest najwięcej pięter? Burj Khalifa. 163 piętra. 163 razy 3. Moi drodzy, jak mi zostawicie milion subskrypcji, albo pół miliona, no to zrobię to. Najmniej subów, ile mogę wam dać do zrobienia, to 125 tysięcy w takim przypadku. Jeśli chcecie najmniej. Ja tylko was informuję, to jest odcinek akurat informacyjny. Przed teaserem, trailerem do mojego specjalu. Więc no, już wam zapowiedziałem na dwóch postach i już nie będę powtarzał tam. Chyba. Tutaj akurat wiedział, jaki mam kibel czy coś, nie wiem. Na którym piętrze nie słychać ulicy. Na najwyższych. Na ostatnim piętrze, czyli tym chyba najwyższym. Na dole to chyba najbardziej słychać. No tak, bo przy powierzchni. Warsaw Spire. Jeżeli dacie mi 2000 subów, jeżeli ktoś się o tym dowie i poprze mój pomysł, to skoczę ze 180-metrowego, a jeżeli dacie 500 subów więcej niż to, co wspomniałem, to skoczę z tej igły właśnie, 220 metrów. Tylko mam nadzieję, że nie nabiję dupska sobie na to. Także no, żeby nie było. Pałac Kultury i Nauki w Warszawie. Jak mi dacie akurat gdzieś z 10 tysięcy subów, albo tak powiem milion, milion i 100 tysięcy, 1,1 milion, to skoczę z niego. O ile ktoś będzie o tym wiedział. Tylko takie specjale będę robić, no. Tak. Bo pominąłem akurat 100 i 150 subów, tam inne mniejsze specjale z subami, bo nie miałem pomysłów, albo po prostu mnie nie obchodziło. Chyba nie miałem pomysłów, no. A z tego budynku skoczę, jak będę mieć chyba 1,5 miliona subskrypcji. O ile ktoś będzie wiedział o tym pomyśle. Bez balkonu mieszkanie to się nie opłaca. Ponieważ gdybym nie miał balkonu, to bym nie mógł robić tego specjalu właśnie. I tam trochę sobie wyszukałem. No.
Tam więcej nie zamierzam wam czytać, bo bym się zagadał. Ale też trochę trenowałem do tego filmu, tam przypomnę, jak zawsze wychodzi inaczej trochę. No nie? I dzięki za dodatkowe suby, bo jak napisałem w moim ulepszonym trochę, spróbujmy zdobyć 150 tysięcy wyświetleń, widzowie, bo już przekroczyliśmy próg 125 tysięcy wyświetleń. A jak będę mieć 200 tysięcy subów, to zrobię odcinki, nie jeden odcinek, odcinki ze Skydive'u z balkonu. Serio skoczę i chyba jakoś przeżyję, no będę musiał coś wymyślić, żeby się skończyło tylko na drobnym złamaniu. Ta. Bo jak zdechnę, to nie będzie za bardzo kolorowo. Jak ufnę, dosłownie. I to każde 100 subów będę skakał piętro wyżej. No z mojego budynku, ta. No. Tylko będę musiał wybrać, czy nie wylądować na hardkorowym podłożu, czy na soft. Wiecie, o co chodzi. Co jak co, ale... Nie wiem, czy akurat tutaj miałem wczoraj nagrać odcinek z tego. Że podesłałem swój odcinek. Z tego miałem nagrać, ale nieważne, bo się kończy rok, no nie. No i oczywiście tutaj nie widziałem najazdu, akurat widziałem to 2 dni temu o 8 rano. Koniec najazdu, a myślałem, że trwa wiecznie. Jak ktoś pamięta, jak mówiłem, to pozdro. Tutaj od Hauiziego sobie ściągnąłem taki fajny screen, który stara mi zapauzowała. A ktokolwiek z was pamięta jeszcze to, przechodząc do tematu, 6 miesięcy temu to wypuściłem. Zobaczmy. Teraz gdzie to było? Gdzie to do cholery było? Nie wiem, ale to chyba wcześniej. Zaraz. To w ogóle już 7 miesięcy, czy nadal 6 miesięcy? 6 miesięcy nadal, dobra. To chyba było gdzieś blisko tego, nie? Blisko tego początku, bo to jest jeden z pierwszych postów. Czy jeden z drugich? Nie wiem, ja szukam teraz. To jest pierwszy post, gdzie miałem. Okej. Tutaj wybieraliśmy na akurat live z Minecraft Hardcore, ale z racji na to, że tylko komputer mogę nagrywać telefonem, no to nie jest za dobrze. Więc odrzuciłem akurat ten live, ale za to nagrałem teaser trailer do tego, który jest na razie jako jedyny. O, tutaj jest. Po tym poście. Więc robisz Skydive z balkonu, zagłosowała dla was większość.
Więc dzięki. Ale to było 6 miesięcy temu, więc ten dolny post Lapes Forgotten Future się nie liczy. Ale jeżeli chcecie, żebym do tego wrócił, no to... No. Jak zostawicie 5 lajków, bo widzę, że wam się nie chce zostawiać polubień, no to nagram tą grę akurat. Także no. Jeden głos, a pozostaje 41 subskrybentów. No bo wtedy miałem 41 subskrypcji dopiero. Bo wtedy rosła ilość. 2,2 tysiąca oglądających na pierwszym popularnym bardzo poście, tak. Co jak co, ale jak patrzę na te popularne, to ten już spadł, czekajcie, policzę. 34 miejsce spadł. Oczywiście tutaj niektóre posty też są popularne, ale nie zdziwcie się. Jeszcze do niedawna właśnie ten był popularnym postem, najpopularniejszym shortsem. Czy tam w ogóle filmem. Bo wtedy jeszcze nie było shortsów, jak go nagrałem. Więc no. I to był akurat drugi post z tym księżycem, który był popularny. Jeszcze wtedy było bardzo ciepło. Zajebiście. A teraz kurwa się kończy rok. Zobaczmy, jak to wszystko przebiega. Jeszcze nagrywam Space Flight Simulator. Shooting Racing to się leciało. Tutaj akurat cały rok nie nagrywałem, 22. Więc tylko mikołajkowy blok reklamowy nagrałem. Także tego mamy tego roku. No, C. Ze względu na moją niepopularność i niechęć do nagrywania, to tam sobie odpocząłem i oglądałem innych.
Za to dopiero w marcu, albo tutaj jest w kwietniu, bo tam jest jeszcze z 7 marca 2023 jest filmik, gdzie księżyc dopiero nagrałem, dopiero po 2 miesiącach przerwy od tamtego roku, gdzie nie nagrywałem prawie w ogóle. I dopiero 8 kwietnia nagrałem pierwszy film, gdzie jakieś żule 2 zrobiły sobie biznes i inni przychodzili do nich. Jakieś kidy nagrywałem. No, potem się zaczęła się mania. Pożar też nagrałem.
Wyzywałem też tych, którzy mi przeszkadzali. Robiłem premiery. No i oczywiście pierwszy film, który nagrałem z rejestrem ekranu. Baldi's Basics. Nie wiem, czy do tego mam wrócić, ale to od was zależy, bo ja tam mogę też wrzucić na kartę społeczności. Trochę też inne gry nagrywałem, teasery też robiłem do tych. Czytałem wam książki. W sensie, no te książki pomocnicze z Minecrafta. Jeżeli chcecie, to sobie zatrzymajcie ten pauzę na przykład w odpowiednim momencie, jak nie macie tych książek. No i od czasu do czasu nagrywałem też sobie. Czekajcie. Dobra, wróciłem. Jeszcze tam Leaves Forgotten Future nagrywałem, misję na Wenus miałem, ale się nie udało znowu. Gierki 2, 6, 4, 9, bo tam mi się trochę myliło. 6, 9. Miałem inny kanał, dosłownie. Nostalgia. Też miałem nagrać filmy z moich starych filmów z galerii. Jeżeli chcecie, żebym to zrobił, zanim się ten rok skończy, to zostawiajcie łapki w górę i suby. Bo prawie nie ma czasu. Tam się skończył 2021, w sumie się zaczął, a 2020 się skończył. Właściwie w Wigilię 2020 to akurat zmieniłem przez przypadek swój ten. Akurat tutaj było takie fioletowate. I tam przez przypadek zrobiłem te, które teraz widzicie. Taki chujowy profil. A tak to bym miał ciemnozielone M jako tło. Więc no. I dopiero wtedy nagrywałem swoje ponownie pierwsze filmy, bo ja nagrywałem wcześniej. Tylko najstarsi widzowie pamiętają. Najstarsi widzowie tylko pamiętają. Wy pewnie nie pamiętacie, bo jesteście nowi. Bo jak pokazywałem wam w statystykach. No imponujące akurat tutaj są. To z tego? Czekaj, nie! Nie chciałem włączyć. W sumie tylko dwa wyświetlenia to trochę słabo. Właściwie zobaczmy. Zobaczmy na pierwszy film.
To trochę może zająć. No to trochę może zająć, jakbyście nie usłyszeli, coś ucięło. I tutaj jest Happy Tree Friends, co sobie nagrałem. Tylko dwa wyświetlenia, bo wtedy nie miałem takiej popularności. Miałem tylko 12 czy tam 13 subskrypcji. No. A Maciuś akurat, jego dawny kanał to Maciuś Macikso czy coś. Tego Gierki 2649. To miał akurat 50 subów, jak ja dołączyłem na YouTube i dzięki niemu się wybiłem oczywiście. No a teraz znowu ma więcej subów ode mnie. Więc warunki i zasady. Usunięty. Ten film został usunięty przez YouTube, tylko ty go widzisz. No i oczywiście bohaterowie tej kreskówki sobie robiłem. Oczywiście też miałem prawa autorskie niektórych. Oczywiście był nowy rok z 2019 na 2020. A ten film kiedy był? 6 czerwca, no dobra. Damn, jak stare te filmy są w ogóle, nie? Obecnie z 33 do 35 subów zebrałem prawie 200. A to oznacza, że specjal zbliża się wielkimi krokami. Więc no. Jak ten film był popularny? W ogóle statystyki zobaczmy. Ponownie. 112% więcej. 17 subów się polepszyło, tutaj 8. Właściwie to jest z innych dni. 157 w tym roku. No. Powinno być 160, no bo nie miałem takiej popularności w 2022. Średnią miałem. O czym mało kto pamięta, kto był na moim kanale. Kto jest na moim kanale od początku, ten wie. No ja nie będę zmuszał. Możecie się podzielić, co widzieliście na moim kanale w bardzo dawnych latach. Ktokolwiek był od początku, niech się zgłosi pod ten film. Chociaż, no, będziecie żałować, że się nie zgłosiliście, no bo będę wiedział, kto był, kto nie był. 14 subskrypcji w grudniu. W lipcu to tam się domyślacie, że się wybiłem. Listopad. W czerwcu też zacząłem być dopiero popularny bardzo. Plus 15 subów. Październik 11 subów.
Cały 2023. 7750% więcej niż od Sylwestra 2022 do 14 stycznia początków 2023. 2022 plus tylko 2 subskrypcje. No nic, odjęli 3 razy suby, ale zostawili 5 subów dodatkowych, więc... No... Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby taka opcja była, że jak zasubujesz, nie możesz odsubować. Miałbym w chuj subskrypcji. Więc tak, w tym roku odjęli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11 i 13 razy aż. I niektórzy zostawili aż 10 subskrypcji. Dzięki. Jak coś, to dzięki. A tutaj odjęli 3 razy i zasubowali 5 razy. Tutaj już nie będę liczył, bo to będzie trudne. Tutaj łącznie cały okres plus 191 subskrypcji. Powinno być jeszcze plus 5, ale okej. Cały okres, w którym ponownie założyłem kanał. Właściwie to miałem kanał. 26 maja. Swój własny miałem, bo na koncie starej nagrywałem oczywiście. Bo nie miałem swojego. 29 kwietnia 2017 pierwszy raz wrzuciłem na YouTube. Bo wcześniej to po prostu nagrywałem. Trochę słabo, że wcześniej tego nie zrobiłem, ale przynajmniej to jest canon event, nie? Łącznie odjęli suby 33 razy, bo tak to bym miał 2 suby. A teraz jestem bogaty koleś. Więc no, a czas oglądania? No tutaj też jest 9,1 godzin. 47,3 godzin w ciągu ostatniego miesiąca, 3 miesięcy 121. 536,5 w ciągu tego roku. Subcio. Grudzień? No, w lipcu to najwięcej razy. Listopad? Październik? No dopiero w lipcu miałem największą popularność, jak się domyślacie. Bo już mówiłem to. W 2023 18 577% więcej. Spoko. Jakbyśmy mogli wybierać sobie tyle klas, ile byśmy chcieli na przykład w podstawówce, to jeszcze bym sobie pewnie chodził z moją klasą, nie? Tak tylko wspominam, żeby nie było.
Albo jeżeli byłoby więcej niż 8 klas. Moglibyśmy sobie chodzić ile byśmy chcieli. W sensie, rozumiecie. No, żeby jakby nie było limitu do tego. I mogliby wybierać na przykład. Chyba powinniście zrozumieć, o co mi chodzi. Chyba że rozumiecie, to dobrze. To spoko. Cały okres tutaj. 2022. Tylko 3 godziny. Tam od Sylwestra do stycznia. Tylko 3 godziny oglądali moje filmy. Bruh. Cały okres 588,7 godzin. Ale nigdy nie jest za późno, żeby to zmienić, nie? Wyświetlenia. W tym tygodniu 2242. Tutaj 556, 17. Spoko. Mniej więcej tyle samo co zwykle. Tutaj więcej. Mniej niż w poprzednich dniach, 17 tysięcy. To i tak nieźle. Cały rok 121 915. Grudzień 2977. W lipcu to miałem najwięcej wyświetleń. Zaraz, czemu jest tutaj więcej? Prawie sięga 72 tysiące. A to łącznie, dobra. Damn. Bo to łącznie obejrzało, ale pominęło. No spoko. 5, 3, 6, 5 w październiku, tutaj też trochę więcej. I łącznie w tym roku 31 558 więcej niż w okresie 14 stycznia 30 grudnia 2022. A tutaj no 415. Na koncie mojej starej, jak zacząłem nagrywać, to 413 tylko wyświetleń było, więc też słabo. Tak jak w tym, ale tylko dwa wyświetlenia różnicy, więc to chyba nie powinno sprawiać problemu. Łącznie dzięki wam. Dopiero w tym roku się wybiłem. Wow. No i też jesteśmy bardzo blisko tej drogi. 3 przesłane filmy w ostatnich dniach 90. No i tutaj też oraz jeden z tych warunków. Pomóżcie mi to zebrać, bo naprawdę będzie fajnie, jak będę mógł zarabiać. Przynajmniej nie skończę pod mostem, nie? To chyba byłoby tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć, nara.